Siemano widzowie, z tej strony TheNatan i w dzisiejszym odcinku... Wait moment. One minute. Jest ze mną Alchemik.
Cześć.
Dzisiaj idziemy sobie pierwszy raz na... Ja z Alchemikiem idę sobie dzisiaj pierwszy raz na film Minecraft Movie.
Legitymacja. Dobra.
Jaka legitymacja?
Już nie ważne.
Później, jak wrócimy, to weźmiemy... Moja mama nam zamówiła sushi. Bardzo fajnie. Swoją drogą. Dzisiaj mieliśmy w szkole Dzień Dziecka. I nie szliśmy w ogóle od 9 do 11, rozumiecie? Byliśmy tylko sobie w szkole 2 godziny i to tylko było na dworzu. Fajne, nie, Alchemik?
No.
Widzowie, dajcie lajka i suba, a powiem wam, jak było po filmie. A nagram film, jak dacie lajka i suba, to nagram filmik. Jak zostawicie lajka pod tym filmem i dodacie ogólnie subika, to zrobię filmik od razu wychodząc z galerii, bo my jedziemy jedynką do galerii, jakiej my jedziemy? Arkadii. Do Arkadii jedziemy. Wiecie, gdzie jest Arkadia? Tam przy basenie Inflancka. Idziemy, to właśnie jak sobie będziemy tam jechali. O nie, dobra, to trójka. I ja naprawdę, jak dacie lajka pod tym filmem, to ty też zwolnij, bo ja przecież sobie palec złamałem. I kostka cała mnie boli. A więc jak zostawicie lajka pod tym filmem... Alchemik! Dobra, dam radę! Jak dacie lajka pod tym filmem i subika... I subika ogólnie, to zrobię filmik, zrobię odcinek, jak wyjdę z Minecraft Movie i wam powiem. Papa, do następnych odcinków.